I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest ostatni odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Lost World. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku ciśniemy Lava Mountain Zone. E, dokładnie tak, ostatni świat, więc lecimy.
Your friend has embarrassed me for the last time. You will be the instrument of my revenge.
It'll be fun to have your little buddy scramble you like an omelet.
Oho.
<laughs> Omelet.
Hm, ten pajac by tylko o żarciu gadał.
Last moments of free will. When we return, you'll be our slave.
O, snap.
I've built a T V out of paper clips and reprogrammed a supercomputer using dishwashing detergent and a tube.
Wow, okej. <laughs>
I'm not even gonna need the detergent for this one.
W takim razie easy bym powiedział.
Wow, it's quite a drop.
Yes, yes it is.
O, snap.
Going down! This energy machine's made us way stronger!
Nani... Co? <laughs> Eggman uratował Sonika. What the fuck w ogóle? Na, Nani?
Eggman!
Co, co się w ogóle stało w tej scenie? Eggman uratował życie Sonicowi i sam zleciał. O, o, o kuźwa. No dobra.
Time for some revenge! Right, Master?
Oho, mistrz Shifu.
Revenge is a dish best served cold.
Oh man, now you made me hungry!
<laughs> Lol.
Let's hurry up and destroy him!
Okej, okej. Głupie pajace. Ciśniemy ich. Okej, tak więc zone pierwszy to jest aktualnie dokładnie tak, odkrywanie bossów.
You like a drum!
Więc tak, najpierw ciśniemy z Zazem. Jazda z tym pajacem. Bom siakalakę. Hej, restaring.
I'm gonna
For a win. What? Kurde, nauczył się Hadoukenów, kurde. Kurde, mistrza Shifu. Okej. Nice. Okej. Dobra, teraz ten pajac. What damn.
Blue! My favorite flavor!
<laughs> Nice. Bom siakalaka kolejnych Hadoukenami, kurde, ciśnie. To jest ring. <laughs> Okej, okay, dobra, teraz kurde z drillem ponownie. Okej. Bum siakalaka leżeć, pajacu. Okej. A teraz trzeba uważać, bo tutaj aktualnie właśnie wszędzie jest lawa prawie, że.
I will hold nothing back.
Okej, trzeba uważać, żeby nie zlecieć bynajmniej. To nie jest aż tak... Co się stało? Trudno zlecieć. Get out of here.
I'm letting you
Boom, siakalaka. No. <laughs> I to był zone pierwszy. Więc tak. Tych trzech pajacy... W ogóle oni znikają tutaj. Nie wiadomo w sumie, co się z nimi stało. Ich pokonaliśmy ich i oni zniknęli. What the fuck? Oh boy, o ten poziom, prawda? Lava Mountain Zone drugi. Jak widzicie, to jest tak jakby to samo, co było w Tropical Coast, tylko że trudniejsze. I woda jest fioletowa, <laughs> jak widzicie. No tutaj może, może się dziać ciekawie, bynajmniej ten e, poziom naprawdę jest trudnawy. Naprawdę jest trudny. Muzyka znów taka, taka świetna, relaksacyjna, ale mówię, poziom nie jest już aż taki easy. O, zwłaszcza widzicie te wagony? One są na jednego hita. Jak, jak nie walniecie, koniec, nie żyjecie i, i musicie powtarzać poziom. Mówię serio. Nie wiem, kto na to wpadł. Jakiś kurde kretyn. Dobra, get out of here. Pajacu. O, damn. Dobra. Więc skupienie level hard, moi drodzy. Nie zdziwię się, jak zginę w tym poziomie. Dawno już w niego nie grałem, więc wszystko się może zdarzyć, że tak powiem. Bum siakalakę. Uch, kurde, ledwo. <laughs> Okej, checkpoint, nice, nice, nice. Okej. Dobra, te pajace. Okej, dobra, nice. Bum siakalakę. Naprawdę. O! Że zginąć od takiego, od takiej rzeczy. Dobra, nie spodziewałem się, że zginę od czegoś tak prostego. To już tam mniejsza. Gincie. Ty też giń. Okej. Teraz jest dobrze.
Żeby było jeszcze śmieszniej, zginąłem po drodze, yy, po której nie było Restar Ringa. Ja myślałem, że właśnie specjalnie po niego się pchałem. <laughs> No ale dobra, trudno. Nadgoniliśmy już. Okej. Dobra, ciśniemy na tym. Gotta go fasty. Okej. Tutaj też muszy, musimy trochę gotta go fasty, bo widzicie, tutaj też nam się zamykało, zamykało przejście. Nice. Okej. Checkpoint for a win. Więc ja po prostu ja, ja nie dowierzam, że ja zginąłem na, na rzeczy, która wcale nie była trudna. Okej, tutaj po prostu uderzcie w, te, w, w to, bo inaczej, kurde, byście się nie wyrobili przy tymi wagonami. No i ja nie potrafię się wyrobić przed nimi, nie uderzając w te wagony, więc e, tak. <laughs> Okej, dobra. Restar Ring. Okej, okej, okej. <laughs> Wybaczcie, że tak tej śpiewłem, ale kurde, prawie bym tam się nie wmieścił. Okej, okej. Jezusie Maryjo. <laughs> Siup. Okej. O, dobra, naj, naj, najgorszy moment w tym kurwa poziomie. Boże, udało się w końcu, ja pierniczę. Oh. Pamiętam, że kiedyś, że, że, że był taki moment, że tyle razy ja przechodziłem ten poziom, że kurde, byłem w pewnym momencie mistrzem tego poziomu, ale to było już dawno. I, i po prostu nie wiem, ile straciłem żyć już w tej chwili, okej? Nie pamiętam i chyba nie chcę pamiętać. Boże święty. Poziom stworzył sz- sam szatan, przysięgam. Oczywiście dalej żadnego checkpointa. Okej, okay, dobra, to musimy zwolnić. Okej, dobra, to już jest koniec. Nigdy, nigdy więcej. <laughs> Naprawdę, ja pierniczę. Nie wiem, ile żyć straciłem, naprawdę, ale dużo. Na tym jednym po prostu... W tym jednym momencie nie potrafiłem za Chiny to przejść, więc no.
Amy? Knuckles? Anybody?
Oh.
Oh.
No to słabo.
Okej. Kolejny tajemniczy poziom. W porządku. Mam siedemdziesiąt trzy życia, nie pamiętam, ile miałem wcześniej. Jezusie, i będę musiał jeszcze cisnąć specjalnie do Windy Hill. Chyba że, kurde, mi się uda zebrać teraz to zwierzaczków. Mam nadzieję, że się uda. <laughs>
Oh, tired of you guys.
No okej, teraz te pajace.
Don't be so whiny, man. That's my deal.
Give up now and join your friend.
Tails?
What damn. Jednak go zmienili w tego robota.
Man, when I get my hands on you guys,
We promise.
No, ma fajną pukawkę, wygląda jak Mega Man. Jak pukawka Megamena.
I'll never serve you.
I was hoping you'd say that.
No, typowo, gościu ma Mega Buster.
Sonic.
No dobra, trochę podobnie. A, okej, dobra, easy. Czyli Tailsowi się udało. Tam to, co mu się udało.
Good to have you back, Tails.
<laughs>
I'll take it from here.
Nice. Trochę chujowo, bo znowu tak jak w Sonic Colors, ta sama sytuacja. Mogliśmy mieć walkę z Tailsem, ale nie, gra nie chciała tego. Eh, lame, strasznie. No nic. Okej. Tak więc mamy Lava Mountain, Zone trzeci, kurde. Więc ciśniemy. W ogóle mamy tego Wispa. To jest pierwszy raz, kiedy spotykamy tego Wispa w Lost World? Dobrze pamiętam? Hover oczywiście, czyli mój, jeden z najbardziej moich ulubionych y, Wispów w Sonic Colors. Chyba nie mieliśmy go, nie mieliśmy szansy się z nim spotkać wcześniej w Lost World, nie kojarzy mi się bynajmniej. No proszę. Koniec gry aktualnie. Postanowili go kurde przywrócić. <laughs> No cóż, można i tak. Okej. Nice. Tutaj widzicie, mamy sporo kurde yy, tego mm, dwa D, parkura w dwa D i te sprawy. E, z pindaszem.
Seriously still here?
Muzyka tu jest super poważna. Lubię muzykę w tym poziomie. A i też nie muszę chyba mówić, że jak spadniemy na dół, to zginiemy. <laughs> Więc no.
What?
Dobra, najpierw walczymy z tą suczą. <laughs> Okej, dobra, uwaga, ona ma kurde po, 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 po potęgę. Więc tak, znowu mamy rewanżyk. Tak jak z tamtymi pajacami, tak mamy teraz z tymi. No i mówię, i oni jak są pokonywani, to kurde znikają. I takie what the fuck w ogóle. Dobra.
God damn it. Ciśniemy. Okej. Jazda. Nie chciałem. Okej. A, to zapomniałem, że to z jakiegoś powodu homing attack nie działa do końca. Nie pytam.
Look at that hedgehog with all his trying and positive attitude.
Okej, lecimy. Teraz, kurde, będziemy walczyć z tym pajacem, co ma deprechę i jest emo.
That for the rest of us.
<laughs> Przysięgam. Okej. Gotta go fast. Okej. Najsik. Spin dashem. Dobra. Teraz, kurde, te platformy.
Sonic's doing better than I expected, but I have pretty low expectations about everything.
I ten pajac tam, kurde, znowu marudzi, kurde. Na życie.
I mean, really, why bother?
Naprawdę. Nie chciał się, kurde, pokonać głupi slicer. Okej. <laughs> Dobra, pozwolę sobie użyć tego hovera, bo widziałem, że kurde tam ostre rzeczy się działy. Okej, nice.
Do you realize how meaningless we all are?
O, nie wziąłem checkpointa.
Well, mostly you.
Oh well. Dobra, ciśniemy tego pajaca. Okej. To będzie, kurde, stał. I też cisnąć chyba do nas, kurde, tym.
In this pain, I finally find comfort.
Tak, e... Pyk, dobra, niech ginie.
Depths cold.
E, tym. Kurde. E, kurwa, jak się nazywa ten atak? Hadoukenem, o. <laughs> Nie mogłem sobie przypomnieć z jakiegoś powodu. Okej. Jazda. Tutaj możemy pocisnąć albo dro- drogą właśnie hoverem, albo tutaj pocisnąć sobie yy, ścianami. Ale to be se-, yy, znaczy mówiąc szczerze, wolę tą wersję, ponieważ jest bezpieczniejsza po prostu. I lubię sobie patrzeć, jak, jak ciśniemy sobie po tych pierścieniach. Fajnie to wygląda, więc jej. No okej. Nice. No, pominąłem, kurde, checkpoint. Planuję nie ginąć w tym poziomie, więc w sumie. <laughs> No i taki jest mój plan. <laughs> What damn. Okej. <laughs> Okay. Coś mówiłem przed chwilą. Okej. Get out of here, Ekponie.
Okej. Jaka muzyka jest tej dobra.
You are a waste of my time, Sonic.
Przysięgam.
And I despise waste.
Okej. No teraz już spadają już kurde platformy spod nóg. Więc <laughs> nieciekawie bynajmniej. Okej, one upek for a win. Jazda. Tutaj jest one-upków, ale nie chcę ich po nie, po nie iść, bo tam już lawa kurde nas będzie ciskać.
Right. You are
No oczywiście jak spadniecie w lawę, no to, to jest...
Sonic.
No, no śmierć na miejscu, no. <laughs> Więc nie polecam. Okej. Znowu checkpointa nie walnąłem, no. To się na mnie odbije. <laughs> Mam nadzieję w sumie, że nie. Okej, siemasz Zawok. Giń. Okej. No to będzie teraz... O, niszczyć to, dobra. Spadaj tu, pajacu. <laughs> Naprawdę. Boom, siakalaka. God damn it.
This is my full strength!
Okej, i teraz kurde... <laughs> Coś się odwaliło i on jest duży. <laughs> I zabójczy, więc tak. Przywitajcie potężnego Zawoka. Mighty Almighty. I musimy aktualnie ciskać na niego te śmieszne platformy, które się niszczą, że tak powiem. Okej, on tutaj strzela takimi drobnymi kulami. Okej. Giń, pajacu. Okej, dobra. To trzeba uważać. Pyk. Bum. Szaky. Laky.
It's the first time Ow.
O, okej. To było easy. <laughs> I ten jego motyw leciał, który też jest właśnie świetny. On już wcześniej leciał, ale tak, jest świetny. I tak, z tego co widzę, będzie mnie czekać przygoda w Windy Hill, jeszcze w ostatnim odcinku. Co za gra?
Nice work! Now it's time for me to do my job and shut this baby down!
No okej, easy.
It is off. Who could have done that?
Nani? Oczywiście.
I needed some alone time to supercharge my mech
<laughs> Aha, naprawdę. Okej, czyli Eggy se przeżył, w porządku. Czy Eggman naprawdę nie mógł...
is
Eee, no w sumie nie mógł pozwolić Sonicowi umrzeć. Gdyby pozwolił mu umrzeć, to wtedy Zeti by jeszcze żyli.
I can rule the
Hmm, I tak wiemy wszyscy, że Zavok przeżył jakimś cudem. Wszyscy poznikali, no. Nie, nie pokonaliśmy ich.
The only thing that's gonna get conquered is your face, Eggman!
Nice. No to nieźle. Eggman znowu nas wyrolował. <laughs> Nic nowego. Widzimy się za chwilę, jak ponabijam w Windy Hillu. Well. Okej. Udało się, kurde. Nareszcie naszym oczom ukazuje się ostatni poziom, czyli w skrócie ostatni boss, jakby nie patrzeć. Więc kurde, lecimy tam. Okej. Dobra. To lecimy. Lava Mountain Zone czwarty. I ten motyw, który tu leci. Jest cudny po prostu, uwielbiam go i mamy tego tutaj bossa i czy on wam coś przypomina? O, tam był Restaring, well. <laughs> Czy on wam coś przypomina? Niestety to jest podróbka finalnego bossa z Sonic Colors. Ech, nie powiem, trochę mnie to boli, no ale cóż. Wersja na trzy D S a tego finalnego bossa jest zdecydowanie lepsza, ponieważ jest po prostu ciekawsza, ok? I nie jest taką typową zrzynką z Colors. Więc jeśli macie trzy D S a, polecam. Naprawdę. Okej, lecimy z tym pajacem. Po prostu muzyka jest świetna tutaj. O, jazda. Okej. Ciśniemy, kurde. Egi, kurde. Okej. Uważamy na lasery. Ponownie. O, może muzyka cudna. Okej. Okej, to jest restaring. Dobra, wyrąbana na niego w sumie. <laughs> Ja tu chcę, kurde, bossa pokonać. Okej. Boom, shakalaka. I... Nice. Jazda. Aktualnie w tym finalnym bossie nie da zmienić się w Super Sonika. Więc tak śmiesznie. W wersji trzy D S-owej się da. Więc no. Pod tym względem też wersja trzy D S-owa jest lepsza. Pomijam te restaringi jak porąbane. W ogóle ciekawie, że mamy w-, przy finalnym bossie do zbierania restaringi. To jest coś, co chyba stało się tylko właśnie raz, właśnie tutaj. Nie czuję sobie, żeby w jakiejś innej grze było coś takiego z Sonika, żeby były restaringi do zbierania podczas finalnego bossa, lol. Okej. Albo podczas jakiegokolwiek bossa. Okej, nice. I po rączce. I skadusz. <laughs> Nice. I to tyle. I nawet są fajerwerki, takie jak Sonic Colors. What the fuck? Naprawdę. <laughs> Co jest nie tak z tobą, Sonic Team? Okej. Fajny finalny boss, tylko szkoda, że taki krótki i łatwy.
You know you never needed Eggman, right? I could have turned this thing off myself.
Sorry about that, Tails. I'll never doubt you again.
It's cool. Oh, and here's something that even Eggman couldn't do. I just reprogrammed his machine to return our world's stolen energy. In your face, Eggman!
I'll be back, Sonic. I'll find another conch, and the Zeti will be mine once again. Only next time, I'll make them strong. Funny, why isn't my jetpack working?
Maybe because I borrowed the exhaust hose?
Damn! <laughs> Orbot.
Here's your energy back, world. Bon appetit!
Nice. Brawo, Tails, robisz coś, coś porządnego. <laughs> Nie, przestanę na biednego Tailsika tutaj hejcić. No okej. Ach, się zielono zrobiło, no. No i te minecraftowe drzewa, what the fuck w ogóle. Czemu te liście są w postaci sześcianów? Ja nie rozumiem, naprawdę.
Looks like springtime's come early.
Thanks to you and Tails.
Well, I would have wrapped this up sooner, but eh, what are you gonna do?
Lol.
You know, after a day like today, I could enjoy a nap on some fresh green grass.
Czemu Naksik tak mało robisz, kurde? W tych grach? Ostatnimi czasami. Okej. Czyli gra kończy się tym, że poszli spać. <laughs> Okej. Podoba mi się. Najlepsza fabuła. dziesięć na dziesięć. Moi drodzy. Koniec. Kurde, skończyliśmy. No, teraz leci muzyka, już myślałem, że coś się spierniczyło. Skończyliśmy, moi drodzy, wersję... Tfu, co ja gadam, Sonic Lost World. Dokładnie tak. Gra jest okej. Naprawdę jest okej. Nie jest ani najlepsza, ani najgorsza. Według mnie Sonic Lost World dostaje troszeczkę za dużo hejtu. Nie wiem, yy, niepotrzebnego hejtu. Gra jest dobra. Mówię, nie jest niczym specjalnym, ale nie jest zła. Tak więc tak, moi drodzy, jeśli chodzi o następną grę z serii, jeszcze nie wiem. Jeszcze będę się zastanawiał. Na razie sądzę, że chyba w większości będę cisnął runnersy, a potem się zastanowimy, co dalej. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, jak i całej serii Zagrajmy w Sonic Lost World. E, widzimy się jeszcze przy okazji jednego odcinka, w którym pokażę dwa specjalne poziomy, które odblokowały nam się podczas grania w fabułę i specjalny świat, który odblokowuje nam się po skończeniu fabuły. Tak więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i na razie do zobaczenia. See ya!
Ow, ow, ow.
Here he is.
Took you long enough. Get me out of here.
Uh, boss, your face is...
Yes, your face. It is good to see your face.
Uh, boss, your face...
Is a little dirty. Let me wipe that for you.
You're being weird. Let's get out of here before my day gets any worse.
Uh, why can't we tell him about his mustache?
Uh, I think it's better to wait until he separates our heads. Then you can tell him and get all the glory.
Great, thanks!
What's wrong with my mustache?